Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżała się pora Paschy Żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni. On zaś mówił o świątyni swojego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział. I uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zwierzał się im, bo dobrze wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co się kryje w człowieku. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Scena znana. Widzieliście kiedyś obraz, żeby ktoś namalował obraz Chrystusa, który ma bicze w ręku i leje tych ludzi, tych wszystkich bankierów, tych wszystkich, którzy handlują, leje te krowy, te wszystkie, jak to wszystko spieprza przed nim, a on z tymi sznurami, z tym biczem. Widzieliście, żeby ktoś namalował taki obraz? Ja nie widziałem. Natomiast widzę mnóstwo obrazów Jezusa, taki uśmiechnięty, taki delikatny, taki kochający, taki chłopczyk, taki wujek, taki, który wszystkich przytuli. A ewangelista nam Jan pokazuje jego gniew, jak się wściekł.
Wymyśliliśmy sobie Boga takiego, jakbyśmy Go chcieli. I Chrystus się wścieka na to. O co mu chodzi? Opis się zaczyna od tego, że zbliżała się pora Paschy. To jest ten czas, który mniej więcej tak jak teraz dzisiaj. Zobaczcie, nam się też zbliża pora Wielkanocy. Jak się zbliżają święta, to człowiek robi się taki religijnie nakręcony. Taki gotowy trochę na spotkanie z Bogiem. Zobaczcie, w Adwencie, w Wielkim Poście. Wielu ludzi, rekolekcje, jak najbardziej. Droga krzyżowa, coś tam, jakieś gorzkie żale, jak najbardziej. Spowiedź, jak najbardziej. Jesteśmy gotowi. Czekamy. Chcemy coś usłyszeć. I ci ludzie, którzy są gotowi na spotkanie z Bogiem, przychodzą do świątyni, żeby spotkać Boga i co? Handlują. Tu można coś kupić, tu można coś taniej dostać. Tu <clears throat> jest promocja. Dwa baranki w cenie jednej krowy, opłaca się. Handelek. I człowiek nagle przestaje myśleć o Bogu. Surowe słowa do nas. Zobaczcie, co się dzieje. Przygotowujemy dzieciaka do pierwszej komunii świętej. Rączki ładnie złożone, poświęcić medalik. Przyjmuje komunię świętą i jemu co? Konsola. Xboxy. Gry. No fajny prezent. Ale co jemu pomagamy? Pomagamy mu przestać myśleć o Bogu w tym momencie. Podrzucamy jemu różne gadżety, żeby się cieszył. A jak się zaczyna cieszyć, przestaje myśleć o Bogu. Zobaczcie, przychodzi dzieciak, przyjmuje pierwszą komunię świętą, jest wielka impreza, a wujkowie, dziadkowie, wszyscy flaszki pod stołem. Gul, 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 gul. Głęboka studzienka. I nie ma słowa o Bogu. Zdrówka życzymy. Na co najwyżej, w najlepszym przypadku babcia powie, niech ci Bóg błogosławi. A kto temu dzieciakowi życzy? Czy usłyszałeś dziś słowo Boga? Robimy dzieciom naszym, my, targowisko. Sami im rzucamy kłody. Nie dojdą do Boga.
Święta Bożego Narodzenia. Usiadłeś i pogadałeś z dzieciakiem? Co tu się dzieje? Co tu jest ważnego? Ważne, żeby pod choinkę rower dostał. Ważne, żeby pod choinkę dostał to i to, siamto i owamto. Zobaczcie, co my sami sobie robimy, kiedy nadchodzą święta. Latamy po zakupach, 10 tysięcy rzeczy, sami sobie. Dlaczego to jest tak ważne? Zobaczcie, po co w ogóle były te krowy, te wszystkie te rzeczy? To były religijne rzeczy. One miały służyć temu, żeby człowiek złożył ofiarę Bogu. On miał wybrać ze swojego stada, miał stado, miał 4 krowy, <clears throat> 5 baranów, 7 kur. No i od tego zależało jego życie, czy ta krowa będzie żyć, czy nie, czy da mleko, czy nie. Od tego zależało. Ci, którzy byli rolnikami, wiedzą. I teraz Bóg mówi mu tak: weź najlepszą, najlepszą, tę najbardziej dojną, ta, która ma najwięcej mięsa, ta, która jest rozpłodowym bykiem, i zabij, złóż w ofierze. Tę najlepszą musiał poświęcić. Po co? Żeby oprzeć swoje życie tylko i wyłącznie na Bogu. Bóg kazał przynosić ofiarę z tego, co najlepsze. Po co? Żeby powiedzieć: ja wam zapewnię życie. Nie te krowy, nie te stada, nie te kury, które macie. Ja się wami zaopiekuję. To był krok wiary. To miał być krok wiary, zaufania. Ja się wami zaopiekuję. Nie musisz walczyć o to, żeby mieć kasę. Nie musisz walczyć. Pozbądź się swoich zabezpieczeń. To Bóg mówił Izraelowi. No ale Chrystus przychodzi do świątyni, a tu są ludzie <clears throat> kuci na cztery łapy i potrafią. Mówią tak: po co masz się pozbywać swoich krów? Miej tam. Kup ode mnie, ja ci dam moje krowy, te zabijesz, będzie taniej, wszyscy szczęśliwi. No i tam, gdzie jest handel, tam są promocje. 4 barany w cenie jednej krowy, okej. Zobaczcie, ludzie utracili sens tych ofiar w pewnym momencie. Stracili poczucie, że tu chodzi o ich życie. O to, żeby poczuć, że Bóg jest blisko mnie. Jeżeli ty będziesz miał pełne konto w banku, jeżeli będziesz miał życie ułożone, high life będziesz, to nie będziesz czuł, że ci Bóg jest do czegokolwiek potrzebny.
I my tak próbujemy dzieci wychowywać, tak próbujemy siebie samych wychowywać, chronić od tego, co jest trudne, od cierpienia. Po co kupujemy dzieciom najnowsze komórki? No po to, żeby ich rówieśnicy nie, żeby nie byli gorsi od rówieśników, żeby mieli to samo. Po co sobie kupujemy najlepsze ubranie? Żeby się ładnie pokazać. Chronimy się od cierpienia. A Bóg mówi tak. A to wszystko umrze. Umrze twoja uroda, ona już przemija. Umrze twoje szczęście. Umrą twoje przyjaźnie. Umrą. Nic nie wytrzyma. Umrze twoje zdrowie. Dzisiaj gadałem z Edwardem i mówi mi tak. Niesamowita rzecz. Jak człowiek nagle odkrywa, że skarbem jest ubrać skarpetę na nogę. Zaczyna doceniać tak małe rzeczy. Powiedział, ja od paru tygodni nie mogę tego zrobić. Nie mogę. Zdrowie przeminęło. Zostajesz sam. I na co ci wtedy całe twoje pieniądze, sukcesy, wszystko co masz? No właśnie, a my próbując się uwolnić od cierpienia, tak naprawdę tracimy siłę. My się nie hartujemy. I co najgorsze, tracimy kontakt z Bogiem, jedynym źródłem życia wiecznego. Jedynym. Nie ma innego. Wszystko przeminia, wszystko padnie. Wystawiamy siebie na obstrzał, wchodząc na Facebooki, na te inne takie społecznościowe. Wchodzimy w pewną wspólnotę ludzi, gdzie nie ma Boga, nie ma miłości. Jest brutalne wyrachowanie. Jest to, co jest w człowieku. Każdy chce się pokazać, każdy chce być kimś. Każdy cię punktuje za twoje błędy. Jeżeli zrobisz coś złego, wypowiesz się nie tak, wypowiesz się jakoś głupio, to ci to wytkną, to cię wypunktują, to cię zniszczą. Zobaczcie, ile jest hejtu w internecie. I wyposażyliśmy dzieci nasze w możliwość, żeby ich bombardowali tym hejtem.
Żeby ich zniszczyli. Skąd mają brać, jak nie mają kontaktu z Bogiem? Bolesne. Straszne. W tym sensie ważne, żeby rozumieć, co Chrystus zrobił, wyrzucając te wszystkie krowy. Mówi, Boga żeście zgubili. Próbując się ratować przed tym, co trudne. Sami się nie nauczyliśmy łapać kontaktu z Bogiem. Czego się nauczyliśmy? Jak jest smutno, to się napiję. Jak się wkurzę, to się napiję. Jak jest smutno, jak się nie dogaduję z żoną, to jej kupię telewizor, niech ona tam siedzi, a ja będę miał w tym pokoju telewizor i ja będę tu siedział. I sprawa załatwiona. Czyli kupię sobie takie krowy, które mi zapewnią radość i bezpieczeństwo. Tracimy relacje ze sobą. Tracimy możliwość załatwiania tego, co trudne. Uciekamy od bólu. Dlatego Chrystus wyrzuca te wszystkie krowy. Dlatego mówi, zgubiliście kontakt z Bogiem. Szukajcie mnie na nowo. Musicie zacząć od tego, żeby usiąść przy stole i rozmawiać. Wielki Post nie jest od tego, żeby odmawiać różańce, koronki, drogi krzyżowe i inne rzeczy. Wielki, Wielki Post jest od tego, żeby rozmawiać ze sobą, żeby być ze sobą, żeby odłożyć to, co nas zabija, żeby na nowo się spotkać. Być może Wielki Post jest po to, już teraz, nie czekaj do Wielkanocy, już teraz weź, zorganizuj romantyczną kolację swojej żonie. Po co masz czekać do Wielkanocy? Ona jest tu, ona jest teraz. Tu jest. Tu jest twoja żona. Tu jest twój mąż. Tu są twoje dzieci, które czekają na spotkanie z tobą. Może już ich jutro nie będzie. Może jutro samochód go przejedzie. Jest taka możliwość? Jest. Wyrzuć krowy z tej świątyni. Wyrzuć pieniądze z tej świątyni. Pieniądze nie zbudują relacji. Prezenty nie zbudują relacji. Nie mają szans.
Wiesz, po co istniejesz na tym świecie? Żeby kochać. Tylko i wyłącznie po to się narodziłeś na tym świecie, żeby kochać. Nie ma innego celu, dla którego Bóg stworzył człowieka. Robert, Bóg ciebie stworzył, żebyś kochał i żebyś był kochany. Tak samo ty, Marto, tak samo ty, Elżbieto, Krzysztofie, Bóg cię stworzył, żebyś kochał. Ale żeby kochać, to ja muszę mieć wspólnotę, muszę mieć drugiego człowieka. Jak się zamknę w komputerze, to stracę człowieka. Jak będę nos trzymał w telefonie, stracę drugiego człowieka. Stracę życie, stracę możliwość kochania. Stracę możliwość, że On mnie będzie kochał. Spłycimy siebie. Bóg nas chce ocalić, żebyśmy siebie samych nie spłycali, nie zamknęli w szkle. A to nam robi woda, to nam robi papierosy, to nam robi kawa, to te wszystkie badziewie nam to robią. One nas spłycają, one sprawiają, że karlejemy, że się stajemy malutcy. Ja nie mówię, że internet jest zły, nie o to chodzi. Nawet nie mówię, że alkohol jest zły. Mówię tylko, że nie umiemy tych rzeczy używać. A jak nie umiemy używać, to tak jakbyśmy wzięli nóż, którym nie umiemy się posługiwać. Człowiek się tylko kaleczy. I kaleczy innych. I Chrystus chce ciebie ocalić. Dlatego ci daje drugiego człowieka, dlatego ci daje wspólnotę, dlatego krzyczy. Zatrzymaj się, człowieku. Powiedz stop. Co masz robić na tym świecie? Zobaczcie, w Wielkim Poście Kościół nam daje takie słowa. Abyśmy wśród spraw doczesnych troszczyli się przede wszystkim o wieczne zbawienie. Tylko o to masz się troszczyć. O wieczne zbawienie. To znaczy, wstań rano i powiedz Bogu, dzisiaj daj mi się nawrócić. My prosimy, żeby babcia była zdrowa, żeby w pracy dobrze poszło. Troszczymy się, żeby fajnie wyglądać. Łapiemy za komórkę i sprawdzamy coś, co nam tam interesuje, co kto odpisał, czy ktoś mi smajlika wystawił, czy ktoś mi jaką reakcję dodał, czy nie wiem, hazardziści też sprawdzają pewne rzeczy. Co tam się wydarzyło w polityce. A poprosiłeś Boga?
Daj mi dziś nawrócenie, bo ja dziś może umrę. Edward to powiedział dzisiaj. Mówi mi, zawołali karetkę, nakryli mnie kołdrą, wszystko zadbali. A nikt mnie nie namaścił. Nikt mi oleju nie podał. A może ja miałem umrzeć tej nocy? Kto wie? Chcieli zlikwidować cierpienie. Zobaczcie, to my robimy w życiu. Chcemy likwidować cierpienie. Wiecie, co Edward powiedział? Fantastyczną rzecz. Mówi tak, jak ja leżałem tam, w tym szpitalu i słyszałem, jak pielęgniarki gadają między sobą, że on być może nigdy nie będzie chodził. Gdybym był ateistą, tak mówi, gdybym był ateistą, to bym te pielęgniarki powystrzelał. Bo bym tylko błagał, żeby mnie zabiły, żeby mnie nie ratowały, nie leczyły. Cierpienie bez Boga jest kompletnie bez sensu. Jest tylko kopnąć w tyłek. I się nie ma co dziwić ateistom, że się zgadzają na eutanazję, że chcą abortować dzieci. Bo cierpienie bez Boga jest nie do wytrzymania. Edward mi to powiedział, on to czuł. Ale jeżeli jest Bóg, to cierpienie ma sens. Jeżeli jest Bóg, to znaczy, że jest miłość. To znaczy, że jesteś kochany. A to oznacza, że całe to życie, które masz tu, możesz przegrać, zawalić totalnie i będziesz żył. I otrzymasz życie wieczne. Że możesz sobie pozwolić na porażkę tutaj i nic nie stracisz. Że jesteś potężniejszy niż to życie, które przemija. Jesteś o wiele silniejszy, nie musisz się bać tego, co ciebie kaleczy, tego, co ci coś odbiera. Nie musisz się tego bać. <clears throat> Nie bój się. Chrystus ci dzisiaj mówi, nie bój się. Cierpienie ciebie nie pokona, jeżeli będziesz miał relację ze mną. Jeżeli będziesz miał prawdziwą relację, ta relacja daje życie, tylko ona. Zakupy jej nie dają. Sukcesy nie dają. Twoje sukcesy nie dadzą ci życia. Dadzą ci trochę zadowolenia. Na chwilę.
Ja kiedyś tak myślałem. Naprawdę tak myślałem. Zdobędę certyfikat specjalisty psychoterapii uzależnień, będę super gościem, będę taki szczęśliwy, zadowolony. Minęło 2-3 lata. To się dzieje w środę popielcową. Otrzymujemy ten popiół na głowę. Ten popiół robi się rok wcześniej z tych palm. Z tych z niedzieli palmowej się pali. I ten popiół się później wysypuje człowiekowi na głowę rok później. Czego to jest symbol? Palma jest symbolem zwycięstwa. Jest symbolem sukcesów. Tego wszystkiego, w czym lokujesz twoje szczęście. I Kościół je symbolicznie pali. Robi się z nich proch, który spada ci na głowę. Co próbuję powiedzieć? Wszystkie twoje sukcesy obrócą się w proch. Są kija warte, bo życie nasze przemija. Po to jest Wielki Post, żeby zobaczyć, że życie moje przemija. Twoja żona przemija, twoje dzieci przemijają, twoja przyjaźń przemija, ja też przemijam. Edward też to powiedział. Zobaczcie, ja przemijam, ja nagle się kapą, ja mogę umrzeć. To stowarzyszenie przemija. Za rok może go już nie być. Dzisiaj masz tylko dzisiaj, żeby kochać. Co zrobisz, żeby dzisiaj pokazać, że kochasz? Komu? Jak nie wiesz, to wołaj. Jak nie wiesz, to masz teraz czas, żeby wołać do Boga. Naucz mnie kochać. Bo ja, to co ja już umiem, to ja umiem się rozpychać łokciami, ja umiem komuś przywalić, ja umiem kogoś obrazić, umiem kogoś skaleczyć, umiem zarobić pieniądze, umiem się pochwalić, umiem zatańczyć, umiem pięknie zaśpiewać, umiem pokazać, że jestem kimś, to umiem. Ale dobrze wiesz, czujesz to głęboko w sercu, że żadna z tych rzeczy nie daje ci życia, nie daje ci szczęścia. Daje ci tylko ucieczki. Tylko ucieczki. Każde pochlebstwo, które słyszymy z ust innego człowieka, jest małą ucieczką. Ucieczką od rzeczywistości. Tylko Jezus ma życie dla ciebie. Znajdziesz Go? Znajdziesz życie. Wielki Post jest po to, aby do Niego wołać. Zachęcam cię, krzycz na całe gardło, nie przestawaj do końca tego Wielkiego Postu. Na całe gardło krzycz. Naucz mnie kochać. Amen.